Bliźniaki Cramp. Afera z gatkami.
Znalazłem zator.
Kontynuujemy oczyszczanie.
Książka.
Babskie majciochy!
A! O, miodowe płatki. A.
Babskie majciochy!
A.
Uwaga! Podaję oficjalny komunikat! Lucjanek Cramp nosi wielkie babskie majciochy! To on stoi na płyciźnie!
Ej, mały, nieupoważnionym wstęp wzbroniony. <laughs> Z tymi majtkami to prawda.
Mówię ci, wszyscy na basenie to słyszeli.
Hmm. I to wszystko dlatego, że twoja mama zamieniła wasze majtki?
No, Maniek mówi, że moje wyglądają zupełnie...
Babskie majciochy!
Ach, dłużej tego nie zniosę, Tonciu.
Hmm. Może ta książka ci pomoże, Lucjanku? To poradnik, jak stać się twardzielem. Słuchaj. Mm-mm. E, wzbudzisz respekt, jeśli odnajdziesz w sobie ducha gryzli.
Ach, takie poradniki nigdy nie są skuteczne.
Mógłbyś chociaż spróbować.
Rany, ale jazda!
Grizzly Mike uważa, że żeby stać się prawdziwym niedźwiedziem grizzly, należy po pierwsze pozbyć się normalnych ciuchów.
Mamy się rozebrać?
Tak twierdzi. Uwolnij swoje włochate niedźwiedzie ciało.
A, a, ale ja wcale nie jestem owłosiony.
Hmm, ja też. Nałóżmy na siebie mech.
A? Rzeczywiście, teraz wyglądasz na twardziela.
Widzisz?
Co mamy robić dalej?
Z dumą prezentuj swoją niedźwiedzią naturę. Niech świat się dowie, jaką dziką bestią jesteś.
Twoje spodnie! Co się z nimi stało?
Ej, takie są modne! Nie cierpię zakupów, nie cierpię zakupów, nie cierpię zakupów!
Może przymierzysz te, synku?
W życiu zbyt nakrapiane! Paskudne! Dla pajaca! Wracajmy do domu!
Nie wyjdziemy stąd, dopóki nie kupimy jakichś nowych spodni.
Dobra, dobra, przymierzę je.
O! Nie tutaj, głuptasie. Idź do przymierzalni.
Może chwilowo wystarczy.
Hej, za żółte! Nie jestem bananem ani jajecznicą, nie włożę ich!
W takim razie nie wypuszczę cię.
Mm. Mm. Są elastyczne i wygodne.
Pokaż się, Maniek.
Zupełnie jakbym chodził bez spodni!
A, odwróć się. Super wytrzymałe, łatwe w praniu z elastycznego materiału. Wow, to brzmi wspaniale.
Elastyczne spodnie! Super! Mogę z nich zrobić wszystko! Zobacz, kaptur!
To są spodnie, Mańku. Zapłacę.
Prawdziwym grizzly nie są straszne chłody i deszcze. Więc hartuj swojego niedźwiedziego ducha.
Nie wiem, czy to dobra książka, Tonciu.
Na okładce jest napisane, że sposób jest niezawodny.
Uff. To Maniek.
Grizzly nigdy nie unikają walki, Lucjanku. A! Zaczekaj na mnie!
Ech, muszę złapać oddech. Auć!
Złe wieści dla niedźwiedzi! Sezon polowań rozpoczęty! Dwa świry! Przechodzę na ciężką amunicję!
O, Maniek, to boli! Auć! Au!
<laughs> Te spodnie są super!
Powinniśmy mu stawić czoło, Lucjanku. Grizzly Mike pisze...
Mm, w kółko tylko Grizzly Mike. Odkąd zaczęliśmy stosować jego głupie rady, mamy tylko kłopoty. Pora, żeby ktoś mu powiedział, że jego książka to zwyczajny śmieć. Masz!
Tak, masz rację. Hej, naprawdę byś mu to powiedział? Na ostatniej stronie jest jego adres.
Naprawdę? Mm.
Musisz się wykąpać. Wyglądasz jak prosie. Maniek? Hmm? Jestem pewna, że tu wchodził.
Te spodnie są bez pudła.
Myślałem, że Grizzly Mike mieszka w jaskini, Tonciu.
W czym mogę wam pomóc?
Właściwie to szukamy Grizzly Mike'a.
O, <laughs> a więc zapraszam. Chłopaki, napisałem tę książkę dawno temu. Niestety sąd nakazał ją skonfiskować po tym, jak pewien facet odniósł kontuzję, próbując stać się prawdziwym grizzly.
Ta książka jest niebezpieczna.
Skąd ją wytrzasnęliście? Jestem przekonany, że ostatni egzemplarz wyrzuciłem do sedesu parę miesięcy temu.
Ten znalazłem w zapchanej studzience ściekowej.
Ej, Tonciu! Czasami jesteś obrzydliwy.
Może bardziej spodoba wam się moja nowa książka. Motylem jestem. Bardziej odpowiednia dla dzieci, łagodniejsza. Opowiada o tym, jak nie reagować na obelgi, odwrócić się i powiedzieć: nie słyszę cię, bo właśnie przemieniłem się w ślicznego motylka.
Mike! Czy ściąłeś już żywopłot? Ugotowałeś obiad?
Nie, skarbie, ale zaraz się tym zajmę. Powinniście już iść.
Hej, gdzie są moje nowe spodnie? Chcę je włożyć!
Ależ mamo, pozwól mu włożyć te cudowne spodnie. Są czyste, wyglądają jak nowe.
Nie, zabieram je do mojego pralnianego laboratorium.
Dobra, ale innych nie wkładam! Czego? Nie zjadaj mnie, jestem twoją mamą!
Proszę, Mańku.
Wykradłeś je? Dla mnie?
W końcu jesteśmy braćmi, no nie?
Dzięki. I tak cię nie lubię.
Wiem, wiem.
Nowe spodnie, Mańku?
Tak, kulowe, nie? Można z nimi zrobić wiele rzeczy. Na przykład torbę na kanapkę.
Mańku, ale plaśnięcie! Mamy identyczne spodnie!
Wygodne. Co? He?
Moja siostra też ma takie. I moja mama.
Wiesz, co to oznacza? Maniek nosi babskie gacie!
Babskie majciochy, babskie majciochy, babskie majciochy.
Babskie bajciochy, babskie bajciochy, babskie bajciochy.
A, wyskakuj z kokonu, poczwaro!
MANIEK, wcale nie zmarzłem. Przeobrażam się w motyla.
Okej, dobra. Zrobiło mi się zimno. Zdejmij ze mnie te spodnie! MANIEK!
Babski gang.
Wezmę podwójny deserek. Powinienem jeść więcej słodyczy. Jestem bardzo grzeczny. To zalecenie mojego dentysty. A.
Hej!
<laughs>
Ależ Mandziu, ten był mój!
Co z tego, ty matole?
Przestań mnie małpować, babsztylu! I zostaw mnie w spokoju!
O, może powinnaś ograniczyć słodycze, Mario.
Co? Uwielbiam słodycze! I nigdy więcej nie będę matołkiem!
Nadchodzi mściciel i zaciśnięta pięść? Przecież nigdy nie lubiłaś takich filmów.
Trudno, pora się zmienić, Lucjanie. Nie ma rady.
Na pewno jesteś pełnoletnia?
Maria? Widzę, że masz na sobie niezłą skórę.
Miałam dylemat, czy wybrać różowe czy zielone. Ach, wzięłam obie pary. O, ua.
Jesteś mi winna deser! Dobra, stary kapciu. Teraz spadaj!
Proszę.
MANIEK, czemu dajesz mi swój deser?
Po prostu chciałem, drobiazg.
Ej!
Widzisz? Mam fory! Promocja! <laughs>
O, Mario!
Czego? Ja nie będę już więcej matołkiem!
Ej, Majcioch, ta twoja kumpela to ostra żyleta!
W porządku, Mario, a więc o to ci chodziło. Próbujesz poderwać Mańka? Jeśli tak, to uważaj.
Ja i MANIEK? Co za pomysł! Po prostu nie pozwolę więcej sobą pomiatać!
Hej, Mario! Załóżmy gang! We dwie! Wtedy wszyscy będą nas szanować.
Oh.
Nie. Też nie. Powinnam budzić respekt. Należę do gangu, więc szukam czegoś zdecydowanie ostrego i ładnego.
Patrzcie ją, jaka twardzielka! <laughs> Dzisiaj nauczymy się...
Wyskakuj z krzesła, łamago! Maria jest teraz moją kumpelką. Tworzymy gang.
To wspaniale, Wadziu! Uwielbiam rządzić innymi, jest czadowo! Super! Wybacz.
Bu! Mario! Jestem naprawdę przerażony. Dziewczyny nie mogą się tak zachowywać.
A? A niby dlaczego nie powinny się tak zachowywać? O co chodzi? Jesteś zbyt wielkim seksistą, żeby zaakceptować mój nowy wizerunek!
Może i jestem wstrętnym seksistą?
Dziękuję, Lucjanku. Co za dżentelmen.
O! Przecież ja otworzyłem drzwi przed kobietą. Jestem seksistą?
Ale fajnie! Nie przypominam sobie, żeby na podwórku było wcześniej tak pusto!
Stój! A? Tu się bawią chłopcy, a tam dziewczyny. I stąd te nieporozumienia. Dlaczego nie bawimy się razem, skoro tego chcemy?
Hej!
Niezły strzał!
Dzięki.
I przyjmiecie mnie do gangu i jesteście super! Zwłaszcza jak na dziewczyny!
Nie! O, Maniek idzie za nami.
Wandziu, zrozum, że ten chłopak w ogóle mnie nie obchodzi! Spadaj!
Hm. Tak, Maniek, musisz odejść. Lepiej się za nami nie włócz. Cały czas idzie. Niezła strategia.
Dlaczego nie chcecie mnie przyjąć?
Ponieważ stworzyłyśmy babski gang, rozumiesz? A ty jesteś chłopakiem!
Patrzcie! Mały złośnik jest wkurzony, bo dostał kosza! <laughs>
Mm, zaraz dam wam wycisk! A, tylko że mam kłopot, bo jesteście babami!
No właśnie, jesteśmy! A dziewczyn się nie bije. Za to my możemy stłuc tobie!
Ua!
Maniek, oddawaj to!
O co chodzi? Prawdziwi twardziele też muszą czasami pobawić się pluszakami, ty lalo. Głupie! Podłe baby! Jeszcze pożałują!
Mamo, czy jako dziewczyna, to znaczy dama i kobieta... Myślisz, że jestem antyfeministą?
Och, Lucjanku, właśnie ty wiesz, co znaczy tolerancja. Chłopcy muszą się różnić od dziewczynek, inaczej rodziliby się z długimi włosami.
Dziewczynki nie rodzą się z długimi włosami.
Nie sprzeczaj się ze mną.
Lucjan Cramp?
Obecny.
Marian Cramp? Proszę o skupienie, sprawdzam obecność!
Ale ja jestem nową dziewczynką! Mam na imię Marianna.
Czy nie wiesz, gdzie się podziewa Maniek, łamago?
Ach.
Mamy pierwszeństwo.
O, damy mają pierwszeństwo. To dopiero seksizm. Au! Au! Au!
Szoruj na koniec! Siemanko, mam na imię Marianna i jestem niegrzeczna. Wyglądacie na zgrany zespół. Przyjmiecie mnie do gangu?
Ej, zaczekaj, dokąd to? Ja tam nie wejdę!
Dlaczego?
Bo... bo w tej chwili zupełnie nie czuję takiej potrzeby.
Ale my mamy tam zebranie gangu, Marianno. Albo w te, albo we w te.
Ale ja nic nie wiem o żadnym zebraniu.
A, a gdzie się podziały te malutkie umywalki?
Ta dziewczyna to jakaś dziwaczka. I te stronki? Bez odżywki włosy wyglądają jak dredy.
Cześć dziewczyny! Teraz czuję się o wiele lepiej. Wpadłam na pomysł. Znajdźmy sobie wrogów.
Wrogów?
Tak, czas na walkę! Po co zakładałyście ten gang, skoro nie chcecie walczyć?
Ja go założyłam po to, żeby stać zawsze na początku kolejki po deser.
Daj spokój, znajdę godnego przeciwnika.
To jakiś idiotyzm.
Chcę, żeby Maniek nas nadal adorował. Założę się, że pragnie zobaczyć mnie w akcji.
A! Bandyci!
Na naszym podwórku jest miejsce tylko dla jednego babskiego gangu.
Ale wy nie jesteście babskim gangiem, bo wśród was jest chłopak.
Nie, to nieprawda.
To prawda, Wandziu! Zobacz!
A! Oddawaj mi włosy! Tylko bez bujek! Jestem chłopakiem!
Nie tak łatwo pokonać babski gang, co?
Maniuś, zaczekaj!
Jesteś w porządku.
Cześć, Lucjanek. Przyszłam ci to oddać.
Dzięki, Mario, ale...
Wystąpiłam z gangu. Rządziłam na podwórku i dostawałam ekstra desery, ale nie lubię przemocy. Nie powinnam cię wtedy bić. Chcesz mi oddać?
Ależ nie, Mario. Wszystko gra. Zresztą nie mógłbym. Jesteś dziewczyną.
O, a ty seksistą, Lucjanie Cramp!
Zaraz, Mario, wracaj! Przepraszam! Właściwie chcę się zemścić! Hej, Mario, błagam!
W wersji polskiej udział wzięli Magdalena Dratkowska, Beata Olga Kowalska, Magdalena Zając, Gracjan Pielar, Grzegorz Pawlak, Tomasz Piątkowski, Mariusz Siudziński i inni. Opracowanie wersji polskiej Telewizja Toya. Tekst Anna King. Dialogi Studio Liczba. Reżyseria Krzysztof Staroń. Realizacja Robert Buczkowski. Udźwiękowienie Studio Filmowe Łódź.